Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Właśnie wjechałem na pole uprawkę robić po grochu. Ma tutaj być rzepak, więc trzeba tutaj troszeczkę, prawda, to uprawić. Poza tym Tomek wywoził gnojowicę, a ja woziłem sobie ziemię pod dom i on w tym czasie akurat wywoził gnojowicę, więc przydałoby się ją z czystej logiki wymieszać. O, wymieszać, tak żeby to miało ręce i nogi. Słuchajcie, no co, 19 km na godzinę, 19,5, GPS plus karier z crosscuterami, efekt jak na załączonym obrazku. Tu nic więcej nie trzeba mówić, naprawdę wygląda to bardzo ładnie. Zresztą warunki są odpowiednie do tego. Wilgoć, wierzchnia warstwa nasiąknięta wodą, także tutaj nie ma o co się martwić. Można sobie spokojnie uprawki poczyniać, tak? Ja zaraz tutaj muszę zawrócić, a oczywiście telefonem nagrywam, bo nie wziąłem kamerki. I tak oto leci. Powolutku, powolutku. Zaraz sobie wjadę, znajdę tylko ścieżkę. O, już znalazło. Tak jest. Także lecimy, lecimy z uprawkami, bo Tomek robił w sumie próbę. Wyszło 10,5, a godzina jest 18, więc najmniejszego sensu nie ma też wyjeżdżanie w pole o tej porze, no bo też i po co? Na parę chwil, parę minut, to też to jakby najmniejszego sensu nie ma, no bo ile ja pokoszę? Wilgoć w powietrzu jest. Na szczęście wszystkie chmury, wszystkie deszcze, które przechodziły gdzieś tu w okolicy, nas ominęły. To taki bonus plus od losu, <laughs> chyba można tak to nazwać. No i co? No i czekamy na jutro. Jutro myślę, że będziemy już śmiało ten rzepak kończyć. Tu jeszcze grochu kawałek jest do skończenia, także no mamy nad czym pracować, prawda? Jest jeszcze ten groch, który został wytłuczony przez grad. Tam też jest do sprzątnięcia ten groch. No, mamy jeszcze tutaj sporo do koszenia, także nie ma się co martwić o w co wjechać, bo wybór i paleta jest przenajróżniejsza. Tylko po prostu trzeba pogody. Mam nadzieję, że ta wkrótce gdzieś się ustatkuje.
I da nam normalnie pracować, ale to wszystko trzeba, no wszystko potrzeba czasu. Tutaj trzeba chyba z jednej strony będzie wjechać. Sorry za to, że tak po hebrajsku troszkę wam nagrywam, no ale tak jak mówię, nie wziąłem kamerki, tylko telefon i tak oto muszę się bawić telefonem, no ale mam nadzieję, że tragedii też nie ma. Najważniejsze, że wszystko przebiega bez zakłóceń. Naprawdę ładnie, ładnie to z tyłu wygląda. Nie ma co tutaj mówić. Zresztą tu nie trzeba jakoś specjalnie głęboko tego robić. Tu wystarczy tylko to wymieszać gnojowicę, żeby po prostu nie parowała, nie uciekała gdzieś tam w górę, w powietrze, tylko ładnie zawiązała się w glebie i te składniki gdzieś tam zaczęły się powoli przemieszczać. Mamy trochę czasu do siewu rzepaku, ale powiem wam, że mam zamiar, tak gdzieś mi przez myśl przechodzi, żeby tutaj nic nie robić, jeżeli chodzi o nawożenie. Ewentualnie rzucę po 100 kg holistu, który jeszcze został, trzeba go wykorzystać, a nie jest go dużo, bo bodajże tona i tą tonę też trzeba będzie gdzieś, prawda, wykorzystać. Więc taki pomysł jest, żeby to właśnie zrobić tutaj na tym polu. O, gdzieś mi się tam zaciągnęło. Muszę zaraz do końca dojadę i nie zatrzymam się. Dobrze, tutaj więcej nie będę gadał. Ewentualnie wyjdę i nagram kilka ujęć, jak Tomek jeździ. Zobaczcie, jak ten groch już zaczyna wschodzić. No i teraz trzeba... Są, o, tutaj gdzieś obok pewnie, co ominąłem, dopiero ziarka nasiona grochu gdzieś tam wyleciały. Pewnie może <laughs> jeszcze po tym gradobiciu, które było. Bo tu zobaczcie, jak pięknie kiełkuje. Ciach. Tutaj też już mamy. O. Kiełek puszczony jest. No i ile wschodów, tak? No, wschody to już jest kolejna sprawa. A robaczki jak grasowały, tak grasują. Zobaczcie, już tutaj jest poobgryzany ten groch. Taki malutki, a już jest obdziabany. Także no, trzeba to przejechać, chociaż żeby te samosiewy grochu poniszczyć, prawda? I później podsiew, żeby i przed siewem rzepaku będzie uprawa na głęboko, później doprawianie. Można byłoby się pokusić o to, żeby po prostu teraz pojechać kultusem, a dać sobie spokój z talerzówką, no ale jest jeszcze czas, także Przelecimy to tak, żeby gnojowica nie parowała. Tam jeszcze jest trochę grochu do skoszenia i też taka decyzja nie inna. Zresztą to jest naprawdę bardzo, bardzo ekonomiczny zabieg. Nie wiem, czy przy tej prędkości, przy tej szerokości, przy takiej płytkiej uprawie, czy wyjdzie może ze 3-4 litry na hektar oleju napędowego. Także to też nie jest wielki koszt, a też wszystkie samosiewy, wszystkie chwasty zostaną podcięte i zniszczone. Nie trzeba żadnego glifosatu, tylko mechaniczne zwalczanie samosiewów, resztek pożniw i mieszanie resztek pożniwnych. O, zobaczcie, jak to jest wszystko ciach ładnie wymieszane, pięknie. Samosiewy grochu też. On jeszcze tam będzie gdzieś tu kiełkował, bo to nie ma nawet dyskusji, prawda, że on sobie odpuści. Ma tak odpowiednie warunki, ale zobaczcie, co z chwastami. Pięknie z korzonkiem wyrwany cały chwast, tak, podziabany fiołek, bratek, jak kto woli, to jest fiołek polny. O, tutaj gdzieś też, zobaczcie, to wszystko jest wymieszane. Mamy tutaj żyjątka w glebie, mowa o dżdżownicach, no niestety dostała pewnie talerzem i z dżdżownicy się zrobiły dwie dżdżownice. Naprawdę, naprawdę ładnie to wygląda. A też dzisiaj, tak jak mówię, słoneczko, wszystkie deszcze nas ominęły i ta gleba teraz jak dostanie też powietrza, też inaczej będzie się zachowywała. Można później będzie śmiało kultusem wjechać, uprawić. Oczywiście po przekątnej stronie zawsze staramy się jeździć na ukos, tak żeby poprzerywać to, bo oczywiście siane jest prosto. Zazwyczaj zaczynam od tamtej strony na tym polu, znaczy na każdym polu staram się od jednej strony zaczynać, także te ścieżki można powiedzieć, że są praktycznie w jednym miejscu. Powiedzmy, że to jest przesunięcie 50 w tą, 50 w tą, zależy też co jest rośliną sąsiadującą, jeżeli tak jak w tym roku było to sąsiada pszenżyto, jest nadal, bo jeszcze nie jest skoszone, no to staram się to robić dokładnie, ale jeżeli jest zboże przy zbożu, to nawet powiem Wam, że nie przełamuję na pół siewnika, nawet jak lanca troszeczkę wystaje ponad Pole sąsiada, tutaj nie ma problemu, jeżeli to są rośliny z tego samego gatunku. No i co, taki króciutki vlog. Myślę, że jutro uderzymy, już skończymy ten rzepak. Wreszcie skończymy ten rzepak, bo już czas na niego dawno jest. No i za ten groch trzeba się będzie brać, chociaż powiem wam szczerze, że po tym gradobiciu, jak on jest przywałowany, już ja się boję po prostu to go kosić. Już po prostu ja się go boję kosić, bo wiem, jak to będzie szło, jak to będzie wyglądało te koszenie. No ale trzeba zebrać. To, co jest, to trzeba zebrać i tyle. No cóż, tak króciutko, dosłownie kilka, kilka słów. Mam nadzieję, że wreszcie, jak już ruszymy w pełni w te żniwa, w te zboża, to wyjedziemy, zjedziemy z pola wtedy, gdy już to się wszystko zakończy. Czego sobie i Wam życzę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.